Szkoła to taki sobie niewielki świat, ale świat, zamknięty swój nasz świat. Wszystko tam jest dobre i trochę gorsze serca, jasne, otwarte i trochę mniejsze głowy, radości i smutki, porządki i nieporządki, wszystko swoje. I jak chcemy tak mocno, mocno, to z nieporządków zrobi się potrzebne porządki, ze smutków radości, a nawet z niedobrych serc mogą się zrobić dobre. Długich to wysiłków wymaga, czasem nawet boli, ale z takiego bólu człowiek krzepnie i lepszy się staje. Polska to także nasz świat. 1000 razy większy, 1000 razy piękniejszy, ale także nasz, własny. I tu także są dobre i trochę gorsze serca, jasne i mniej jasne głowy, radości i smutki, porządki i nieporządki. I tu także trzeba radzić nad tym, żeby tych smutków i nieporządków było jak najmniej, żeby ich nie było wcale. A każdy porządek, żeby był trwały, musi być spisany i na papierze, i w sercach. Na papierze, żeby ludzie nie zapomnieli, jakie porządki uradzili. W sercach, żeby wiernie i wytrwale te porządki spełniali. Polska kilkakroć spisywała swój porządek państwowy, czyli konstytucję. Mówi ona o tym, kto i jak ma rządzić. Polska spisywała tę ustawę piórem. Robiła to u schyłku swoich wolnych dni przed niewolą. Potem wiele razy zaprzysięgała sercem. Sami sobie uchwaliliśmy to prawo. Szanujmy je zatem, bo jest nasze własne. Jak własna jest nasza szkoła, nasza Wąwolnica, jak własna jest cała nasza Polska.
3 maja 1791 roku uchwalono konstytucję. Na pamiątkę tego wydarzenia dzień ten ustanowiono świętem narodowym.
3 maja radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitał. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita.
Ponad 220 lat temu nasza ojczyzna przeżywała ciężkie chwile. Państwa z Polską sąsiadujące, czyli nasi sąsiedzi, wcale nie byli dobrymi sąsiadami. Pokażcie się tu, sąsiedzi.
Jestem Rosja. Jestem potężnym państwem. Zajmuję wiele ziem, ale kusi mnie, żeby mieć więcej. Chcę mieć kawałek Polski dla siebie.
Jestem Austria. Jestem dużym cesarstwem i bardzo podoba mi się Kraków. Chcę go mieć.
A ja to Prusy. Jestem dość młodym państwem i dlatego ciągle mam apetyt na nowe ziemie. Królestwo Polskie to łakomy kąsek. Też chcę kawałek.
Podejdźcie tu bliżej. Mam plan.
Nie ma mowy. Chcesz wywołać wojnę.
Nie, nie napadnę ani na Prusy, ani na Austrię.
Nie wierzymy ci.
Och, naprawdę obiecuję wam pokój i duże zyski. Czy przyglądaliście się ostatnio Rzeczpospolitej? Widzieliście, ile ma ziem? A jakie bogactwa? A jakie piękne miasta?
O tak, Kraków bardzo mi się podoba.
No właśnie, każdy z nas ma ochotę na kawałek Polski. Weźmy sobie. Co wy na to?
Ale jak? Przecież polski król i Sejm się nie zgodzą.
Mam plan. Damy łapówki komu trzeba i powiemy, że tak będzie lepiej dla Polaków.
Tak, tak, zwołajmy to ich zebranie. Chyba Sejm się nazywa. I powiedzmy, żeby nam dali co chcemy. Bo inaczej...
Bo inaczej zabierzemy cały kraj. Polska zniknie z mapy Europy. Zawołajmy Polskę.
A jak będzie się bronić?
Nie będzie. Przecież nie ma wojska. <laughs> Polsko, Polsko, przyjdź do nas.
Zawołaliśmy cię tu, droga sąsiadko.
Mamy dla ciebie propozycję.
Raczej żądamy.
Donieśli nam, przekupieni przez nas szpiedzy, że ciągle kłócicie się o błahe sprawy. A gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Ja chcę Gdańsk, Olsztyn i wszystkie ziemie, aż do Bydgoszczy.
Nie zgadzam się.
A ja? Kraków, koniecznie. I Lwów, i w ogóle całe południe.
To bezprawie.
Cicho! Zgódź się, a wtedy zabierzemy ci tylko tyle. Oddaj po dobroci, a ja wezmę tylko kawałek na wschodzie. A zostawimy ci jeszcze całkiem spory kawałek kraju.
Ratunku! Ratunku! Gdzie moje wojsko? Gdzie patrioci? Gdzie ci, co Swoją ojczyznę. Pomóżcie mi, proszę!
To były dramatyczne chwile w dziejach Polski. Wydarzenie to wstrząsnęło Polakami. Postanowili naprawić rządy, by ocalić kraj. Opowie o tym ostatni król Polski, najjaśniejszy pan Stanisław August Poniatowski. Zapraszamy naszego gościa.
Witam moich poddanych. Ja, z Bożej łaski narodu, król Polski i Litwy. Witam panów szlachtę i resztę stanów tu zgromadzonych. Pieśń, którą tu słyszałem, bardzo mnie wzruszyła.
No właśnie, miłościwy królu, cóż to za pieśń?
Jak to? Nie wiecie? Napisano ją na okoliczność wydarzenia w Rzeczpospolitej.
Jakie było to wydarzenie?
Uchwalenie pierwszej w historii Europy konstytucji.
Miłościwy król się myli. Pierwsza była przecież Konstytucja Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej.
Co? Król się nigdy nie myli. Rzekłem pierwsza w Europie. Owszem, 4 lata wcześniej Amerykanie ustanowili swoją konstytucję, ale przecież to inny kontynent.
Wróćmy do roku 1791. Co się wtedy działo?
Tak, dokładnie 3 maja zakończyły się obrady najdłuższego sejmu, jaki pamiętam. Nazwano go Wielkim, gdyż trwał 4 lata. Polacy, kochający ojczyznę, radzili, jak utrwalić rządy w naszym kraju, jak obronić się przed zaborcami. Poeta Franciszek Karpiński pieśń napisał.
Rzucajmy kwiaty po drodze, kędy przechodzić mają, szczęścia narodu wodze, co nowy rząd składają. Weźmy weselne szaty, dzień to kraju święcony, jakże król nasz ten bogaty, skarb jego serc miliony.
Posiedzenie Sejmu tego pamiętnego dnia przebiegało w podniosłej atmosferze. Po kilku godzinach obrad zaprzysiągłem konstytucję. Olbrzymi entuzjazm ogarnął nie tylko posłów, ale i zgromadzoną tam publiczność. Powstała wtedy pieśń Witaj Majowa Jutrzenko.
Naszej polskiej krainie uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.